Piotrek, jak tam się czujesz po biegu? Zmęczony?
Tak mi będzie łatwiej, bo już mi się gardło skończy.
Zmęczony może nie bardzo, bo to jest za krótki bieg jak dla mnie, przyzwyczajony do jakichś tam cięższych wysiłków, natomiast technika moja była śmieszna, tak można powiedzieć, bo to nie był w zasadzie bieg, tylko odpychanie się kijkami.
Słuchajcie, osoby, które biegną. Drugi rząd, proszę nie kropkować. Drugi, pamiętajcie, pan nie podrywa dzieci, pan się zdyscyplinuje.
Było to śmieszne, ale skuteczne. Miałem dużą stratę do mojego jakby przeciwnika i odrobiłem ją.
Słuchajcie, teraz jest taka sytuacja. Startujemy, pierwsi zawodnicy, więc kolejność jest dowolna.
Jest to za krótki dystans, żeby po prostu stracić siły. Piłkarz to nie tylko bieganie i nogi, ale również przygotowanie na siłowni, więc odpychanie okazało się skuteczne.
Wy sobie ustawcie sami kolejność, osobom łatwiej startować numer po numerze, ok.
A czy miałeś wcześniej okazję w ogóle biegać na tego typu nartach?
Startujemy z nimi meta, tam jest zaznaczona meta. Biegniemy pierwszą pętlę.
Kiedyś, jak grałem jeszcze w Katowicach, nie wiem, 20 lat temu mieliśmy taki trening biegowy na właśnie nartach biegowych i było to fajne przeżycie.
Tak, pętla jest specjalna, żeby było trudniej. Metę mamy na starcie. I później idziemy tak, że między tą czerwoną a tą czerwoną linią jest strefa zmian.
Od tego czasu nigdy nie próbowałem. Bardzo fajnie jest zobaczyć, jak Justyna Kowalczyk walczy teraz na olimpiadzie, zdobywa medale, a my próbujemy naśladować ją razem z trójką polską w tak fajnej imprezie, która na pewno jednoczy i pokazuje, że wszyscy mogą uprawiać ten fajny sport.
Czyli kolejny zawodnik, ja będę was tam ustawiał, po starcie ustawia się strefę zmian. Wchodzi tamtędy, tamtą stroną drudzy zawodnicy wchodzą do strefy zmian. A zawodnik, który kończy, wychodzi tą bramką tutaj. Klepnąć trzeba partnera w jakąkolwiek część ciała własną ręką.
Dobra, dzięki, dzięki wielkie.
Dyplomatycznie.